Volkswagen Financial Service. Konto firmowane korzyściami. Plus Konto Biznes. Plus Konto Biznes to profesjonalne konto firmowe cieszące się uznaniem zarówno wśród dużych firm, jak i przedsiębiorców prowadzących własną działalność. Cechuje się świetną funkcjonalnością i bardzo wysokim poziomem bezpieczeństwa. Już dziś postaw na Plus Konto Biznes od Volkswagen Bank i ciesz się korzyściami. Po pierwsze, wygodny system obsługi internetowej. Po drugie, dostęp dla pełnomocników, których sam ustanowisz. Po trzecie, bezpłatne przelewy i zlecenie stałe przez internet. zero złotych za wydanie pierwszej karty Visa Biznes. Otwórz Plus Konto Biznes. Wystarczy, że klikniesz w link, który znajduje się w opisie, a będziesz mógł otworzyć konto firmowane korzyściami Plus Konto Biznes Volkswagen Financial Service.